Control. Gra wydana 27 sierpnia 2020 na Steam, a globalnie 27 sierpnia 2019 przez producenta Remedy Entertainment. Grę można kupić na Steam za 169 zł, a na GG Deals można znaleźć oferty od 27 zł z keyshopowych stron. Czy gra jest warta swojej ceny? Czy historia i atmosfera gry mnie wciągnęły? Czy walki z wrogami były jakkolwiek wymagające? Cóż, zobaczymy. Witam serdecznie, z tej strony KRJ i witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś opowiem wam o moich wrażeniach z gry. Z gry, którą posiadam w bibliotece na Steam od lat i w końcu się za ten tytuł wziąłem, ograłem i ukończyłem. I przyznam, że była to podróż, która zaczęła się od fascynacji i zaciekawienia, a skończyło na frustracji i decyzji, że nigdy więcej nie chcę tego ograć. Opowiedzmy sobie na początek coś o tej grze. Control to gra, w której wcielamy się w Jesse Faden, kobietę, która próbuje odnaleźć swojego brata, który lata temu został zabrany przez pewną organizację, której główna bohaterka szukała przez długi czas. Aż w końcu trafiła do budynku Federalnego Biura Kontroli, gdzie podejrzewała, że albo przetrzymywany jest jej brat, albo coś wiedzą na temat jej brata. Po dotarciu tam trafiamy na dozorcę, który wskazuje nam drogę i udajemy się do dyrektora tego przybytku. Jak się okazało, przyszliśmy nie w porę, bo chłop leżał w kałuży krwi z dziurą w głowie i z pistoletem przy sobie, więc łatwo się domyślić, co się stało. Na wskutek tego wydarzenia z jakiegoś powodu staliśmy się dyrektorem tego miejsca i gdy opuściliśmy to pomieszczenie trzymając broń, to okazało się, że tutejsza ochrona zaczyna w nas strzelać. Zauważymy jednak, że coś z nimi jest nie tak. Są kontrolowani przez tak zwany syk, czyli tajemniczą moc, która kontroluje tutejszych ludzi i każe atakować tych, których nie jest w stanie opętać. I tak oto zaczęła się nasza przygoda jako nowa dyrektorka, która dzierży tajemniczą broń, która może zmienić się w kilka typów jak zwykły pistolet, shotgun, SMG i tak dalej. Prócz tej dziwnej broni to mamy też różne umiejętności, które zdobywamy po drodze, jak odepchnięcie mocą, telekineza czy chwilowe latanie. W kilku misjach też zdarzy się, że mamy do pomocy kilku tutejszych żołnierzy czy ochroniarzy, także bywa, że nie jesteśmy sami w tym bałaganie. Naszą postać możemy ulepszać na różne sposoby. Jeden z nich to samą Jessie, gdzie możemy zwiększać ilość życia, energię, czyli jakby manę, obrażenia od telekinezy i tak dalej. Drugą z rzeczy to tworzenie nowych typów broni oraz ulepszanie ich. Trzecie to tworzenie nowych ulepszeń, jak zwiększona regeneracja zdrowia, większy magazynek czy podniesiona wartość obrażeń z pistoletu. To, co muszę przyznać grze, to niesamowity klimat, który jest tajemniczy, dziwny, ale i ma nutkę horroru, bo atmosfera, muzyka, dźwięki są naprawdę niepokojące i miałem czasem takie wrażenie, że klimat niepokoju jest podobny jak w Hellblade: Senua's Sacrifice.
Zwiedzanie tego całego biura naprawdę powodowało u mnie czasami ciarki, bo w sumie nie ma tu nic strasznego, bo to biuro jak biuro, ale latające ciała pracowników, liczne głosy niewiadomego pochodzenia, panoszący się tu ochroniarze, którzy są opętani, to coś, co tworzyło niesamowicie niepokojącą atmosferę. Ogromnie podobała mi się mimika twarzy bohaterów, bo wydawało mi się, że widziałem każdą emocję, a aktorzy głosowi również się postarali, przez to naprawdę byłem zafascynowany postaciami. Zwątpienie, podekscytowanie, przerażenie, wszystko to było widoczne na twarzach, choć momentami może było to trochę przesadzone lub wyglądało sztucznie, a przynajmniej tak to ktoś określił na streamie. Historia naszej bohaterki z jednej strony jest prosta, bo przez pewne wydarzenia została rozdzielona od brata i ta próbuje go znaleźć. Proste? Proste. Tylko że to całe biuro, różnorakie zjawiska paranormalne, opętani ochroniarze, ale i dziwne stwory powodowały, że nasza bohaterka nie miała łatwego zadania, bo musiała sporo zrobić, zanim w ogóle mogła zająć się sprawą swojego zaginionego brata. Przyznam, że zaciekawiła mnie fabuła. Jak to się potoczy? Czy jej brat tu jest? Czy w ogóle żyje? Dlaczego tak nagle ona stała się dyrektorką? Kto rządzi i wydaje rozkazy Jessie i tym podobne. I ogólnie dałbym tej grze ocenę naprawdę dobrą, gdyby nie to, że ostatnie godziny to była dla mnie mordęga. Zacznijmy od tego, że wrogowie są tu różnorodni i stanowią wyzwanie. I to jest dobre, bo jednak jakiś nacisk z ich strony musimy odczuć, by nie było łatwo. Jednakże kiedyś słyszałem takie określenie jak głupio trudne czy głupio trudna gra i tak bym to określił. Powód tego jest taki, że wielokrotnie miałem sytuację, że oczyściłem sobie miejsce z wrogów, zwiedzam ten rejon, szukam skrzyń i przedmiotów, po czym oni znowu się pojawiają. I to nie raz, a wielokrotnie co parę minut. Dodatkowo czasem jest kilka fal tych wrogów, co było frustrujące dla mnie, bo mam małe pole do manewru, do ucieczki, do zebrania życia ze ziemi, bo tu nie ma apteczek, a zbieranie życia z wrogów, a tu prują do mnie ile fabryka dała i najgorsze jest wtedy, kiedy są konkretni przeciwnicy. Są dwa albo trzy typy konkretnych wrogów, którzy kiedy się pojawiali, to zaserwowali mi telekinetyczne ataki prosto w pysk, co sprawiało, że zostawało mi z 10% życia, jak nie mniej, i byłem na jeden strzał, a przypomnę, że prują do mnie ze wszystkich stron. Także przeciwnicy mogą się w każdej chwili znowu pojawić, mimo że to miejsce oczyściłem. Momentami jest ich tak dużo, są tak silni i po pokonaniu jednej fali pojawia się druga, trzecia, czwarta, że to się robi według mnie głupio trudne. Druga i ostatnia rzecz, która mnie zniechęciła, to zakończenie gry. Nie będę zdradzał tego zakończenia, ale podsumowanie było tak krótkie, tak mało mówiące i według mnie kiepskie, że moja ocena dla tego tworu od razu spadła, bo było naprawdę słabe. Ogólnie grą byłem na początku zafascynowany, bo było to coś innego, miało swój ciekawy i niepokojący klimat, ten zmiennokształtny pistolet i umiejętności sprawiały, że chciałem walczyć, ale ten natłok wrogów i idiotyczne pojawianie się ich przede mną, mimo że dopiero co tu wyczyściłem, sprawiło, że ostatnie godziny były męczarnią i naprawdę odechciało mi się w to grać, a w efekcie wątpię, bym kiedykolwiek do tego tytułu wrócił.
A ponoć pracują nad kontynuacją. Okej, przejdźmy do małego podsumowania. Technicznie. Nie miałem co prawda problemów z FPS-ami albo błędów w samej grze, za to skraszowała mi się jakieś 4 razy, więc przydałoby się naprawić chociaż to. Audio. Muzyki jest tu mało, a bardziej głosy, szepty i niepokojące dźwięki, ale to sprawiło, że klimat oraz atmosfera w tej grze jest ciekawa. Gameplay. Momentami gubiłem się, bo mapa czasem była dla mnie nie do końca czytelna, albo nie byłem pewien, na którym piętrze jestem. Walki były dynamiczne oraz ciężkie momentami, czasem aż za bardzo, a odkrywanie historii tego miejsca było intrygujące, więc gameplay był dobry, ale i irytujący momentami. Grafika. Wykonanie animacji twarzy, wykonanie tego miejsca, tekstury, wszystko to jest na naprawdę dobrym poziomie i cholernie podobało mi się przyglądanie szczegółom. Podsumowując, Control to gra, która wywołała u mnie finalnie mieszane odczucia. Bo tak, atmosfera, dźwięki, poznawanie historii, różnorodność przeciwników, rozwijanie postaci poprzez tworzenie nowych broni oraz odblokowywanie nowych umiejętności sprawiły, że chciałem w to brnąć. Ale niestety losowe pojawianie się przeciwników przede mną, zbyt przesadna ilość fal wrogów, nazbyt potężni przeciwnicy, zakończenie gry zmieniło moje nastawienie i chciałem to po prostu ukończyć, bo przestałem czerpać z tego satysfakcję, a także byłem już zły. Nie wiem, czy mogę wam polecić ten tytuł, bo z jednej strony jest dobry, a z drugiej wkurzający, więc decyzję zostawiam wam, czy chcecie zakupić ten produkt i zagłębić się w historię Federalnego Biura Kontroli. Także to tyle. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za poświęcony czas i życzę miłego grania.
No hej, chciałbym was zaprosić serdecznie do linków znajdujących się w opisie. Przede wszystkim do mojego kanału na Twitchu oraz do mojego serwera na Discordzie. Serdecznie zapraszam i pa!